Dzień dobry, w sobotę.
Hej, dzień dobry.
Jak widzicie, wszyscy żyją po wczorajszej e, śpiewanej imprezie.
Sofii?
Nie wyrzucili jeszcze nas.
Jeszcze, bo właściciel jeszcze nie przyjechał.
Jeszcze nie, jest dziesiąta rano. Jeszcze właściciel nie przyjechał. Um, no zobaczymy. No nie powinniśmy być tak głośne, ale stwierdziliśmy potem wszyscy, jak już się rozeszliśmy o jedenastej, że nawet jak nas wyrzucą, to było warto. <laughs>
Nie no, ale Beciu, zobacz, to było jedenasta godzina, więc wszyscy kulturalnie o jedenastej się rozeszliśmy do domu.
Tak, ale cisza nocna jest od dziesiątej. No ale nieważne, byliśmy w środku przyczepy, wiadomo, jak widzieliście. Ale było naprawdę tak fajnie, że ciężko było przespać. Dziewczyny nam przespały to, więc to już w ogóle fajnie było.
Ja szłam długo.
A dzisiaj, yy, znaczy zakładając, że nas nie wyrzucą, <laughs> jedziemy na farmę Oliwia.
Dyń.
Farmę dyni. Sofii, nie? Także do usłyszenia później, jak będziemy się zbierać na farmę.
Pa, pa.
Pa! Dojeżdżamy na farmę z dyniami. Pogoda nas na razie oszczędza.
Nie rozpieszę, nie rozpieszę, ale też nie, ten nie jest Bóg wie jak.
Byleby się nie rozpadało, to będziemy mieć <clears throat> fajną zabawę, nie? Do usłyszenia z farmy. Nastąpiła zmiana planów, jedna duża <laughs> dynia kosztuje dychę, a w Tesco trzy, więc bierzemy tylko małe do ozdoby przed domem.
No.
Tu mamy?
Dynie.
A usiądź z Oliwką na chwilę razem. Dobra. O, koło siebie. Aj. Uuuu. Grasz takie przerażającą muzykę, co? Super. Wracamy z naszej wyprawy dyniowej. Było mega, mega fajnie. Komu się podobało?
Ja.
Pokiwajcie panu.
I wracamy na kemping. A na kempingu mam nadzieję, że się rozpogodzi i będziemy robić grillowanie na trzy przyczepy i na jednego kampera. Więc do zobaczenia z kempingu.
Do zobaczenia. Na świeżym powietrzu. Kto powiedział, że jesienią...
Ja tylko chciałam cię, ja tylko chciałam cię rozśmieszyć.
No właśnie, Daria, kto powiedział? <laughs> Kto powiedział, że jesienią nie można y, kamperować i grillować? Zobaczcie.
Dla chcącego nic trudnego.
Jasne.
Zobaczcie, jak słoneczko wyszło. Tu jesteśmy my. Widzicie? Robimy grilla. Tutaj są nasze Caravan Adventures.
Zaraz wyciągnę.
Pięknie to wygląda, słoneczko świeci.
Proszę, proszę, proszę.
Tak, oby w trasie. Ja tu pokazuję ładnie, jak my się rozstawiliśmy wszyscy.
No, no tak.
Tutaj Piotrek z Patrycją,
Idziemy.
Magda i Marcin. Tutaj ich przyczepa.
Nasza przyczepa, tak, tak.
Tak.
W pełnej okazałości.
Nowa, nowa. A tutaj obok jest Daria z Arturem i z dziećmi. Także rozłożyliśmy się super. Jesteśmy wszyscy blisko, także teraz będziemy tak e, grillować rodzinnie i w kupie. E, nie wiem, co tam dalej będziemy robić, bo wczoraj się fajnie widzieliście działo. Nie wiem, czy dzisiaj będzie powtórka i czy się zmieścimy, bo jest nas więcej niż wczoraj, <laughs> więc nie wiem, kogo przyczepa to ogarnie. Ale no, zobaczymy, jak będzie. Zobaczcie.
Słuchajcie, tak wygląda grillowanie i balowanie w późnym, późnym październiku. W zasadzie prawie...
Prawie, prawie na Halloween.
No i słuchajcie, na kanale Oby w trasie tutaj e, zobaczycie.
O, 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 dzień dobry, dzień dobry.
O, cześć, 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 cześć. <laughs> Co u was słychać? Jak to?
Właśnie mówimy, jak to wygląda grillowanie i balowanie w, no praktycznie prawie koniec, o to Aprilowa nasz pies,
Koniec października.
Coś się zepsuło.
e, koniec października, początek, początek listopada.
Przewraca.
Słuchajcie, mamy mały zlot.
Tak.
Wygl- wygląda to po prostu cztery przyczepy, jeden kamper. E, wszyscy jesteśmy koło siebie, wszyscy
Wszyscy jesteśmy koło siebie.
Nawet
jesteśmy jednej narodowości, co się nagle dziwnie jakimś trafem.
sąsiedzi tam są z tyłu.
Tak.
Ale fajnie, bardzo fajnie, bo wczoraj wieczorem y,
Nie nasi. No nie, nie
Bo oni się nie odzywają.
nie, nic kompletnie.
zareagowali na nasze śpiewy, więc no spoko.
Ale powiedzieli dzień dobry dzisiaj rano, więc jest okej.
Powiedzieli dzień dobry?
Tak powiedzieli, braci powiedzieli dzień dobry.
No, to spoko, spoko. Czyli
Bo my już tak byliśmy w połowie spakowani rano, nie?
może, <laughs> może sąsiedzi podśpiewywali sobie, nie? Może wiesz, tak.
Może to Jolka, Jolka.
No Jolki nie było. Słuchajcie, bardzo fajnie. Te, te mordy takie dwie tutaj bardzo fajne, że żeśmy w końcu znowu się spotkali, przyjechali sobie razem na jakiś wyjazd, bo to już któryś raz trzeba by coś zaplanować, nie?
I co, już pomału planujemy? Pomału planujemy już e, marzec, kwiecień, coś takiego.
Ja myślę, że fajnie by było jeszcze w, w tym roku gdzieś może, albo samy na styczniowy jakiś taki wyjazd zimowy.
Gdzieś się spotkać.
E, nie wiem, nie rozmawialiśmy jeszcze, ale może jakiś, no my na Sylwestra byliśmy w zeszłym roku, także może jakiś Sylwester albo jakiś styczeń, coś.
W styczniu, nie?
No jak najbardziej. Sylwester, Sylwester
E,
Sylwestra nas nie ma, ale
nie, ale, ale, ale Nowy Rok jak najbardziej, nie?
Sylwester nie, no Boże, wszyscy wyjeżdżają w Sylwester. No.
fajnie.
No Adamiki to, to oni też wyjeżdżają, ale wiesz gdzie, nie?
No bo można
No, Adamiki mają ten, porodówkę, także.
porodówkę, no tak, nie dołączą do nas.
Także co, jeszcze raz wszystkiego dobrego i...
No.
Zapraszamy do Oby w trasie.
Zapraszamy do Oby w trasie, zapraszamy do Mencels On The Go. No, moi fani to na razie, także też kończymy.
I do zobaczenia. Trzymajcie się, pa!
Dziękujemy, pa.
O muriaty, o szariaty, a ja trojka na mnie. Kiedyś tańczę. Tak, kochają.
A Mencla wszyscy znają i kochają. A to jest Adamik, a Adamika nie znają i nie kochają, bo go nie znają, ale go poznają, będą go kochali, bo to naturalna kolej rzeczy, a Mencel o tym nie wie, ale wszyscy o tym wiedzą. No, dobranoc, do widzenia, cześć, ciao.
Pa. Cześć, dzień dobry, witajcie serdecznie w nowym dniu, w nowym vlogu.
Dzień dobry.
Um, dzisiaj z wszystkimi, czyli Oby w Trasie, z naszej Caravan Adventure, z Adamikowania oraz z Pawłem i Moniką jedziemy do Devil's Bridge. Byliśmy w Devil's Bridge kilka miesięcy temu i jest to fajne miejsce, godne polecenia, dlatego stwierdziliśmy, że możemy tam wrócić jeszcze raz.
Kilka miesięcy temu.
Becia jest troszeczkę niewyraźna, ponieważ wczoraj poszalała.
Tańczyła dużo i śpiewała.
Tak. Tańczyła? Czy czegoś, coś o czymś, o czym ja nie wiem?
Tańczyła też. Ale fajnie było, jak widzieliście, znowu sobie pośpiewaliśmy. Jestem w szoku, bo nikt nie składał żadnych e, skarg i zażaleń na nas, ale no wczoraj o ósmej skończyliśmy nasze śpiewy.
Zażaleń.
Później już tylko spokojnie w przeciągu siedzieliśmy, więc o dziesiątej byliśmy w łóżkach.
Koło dziesiątej byliśmy w łóżku.
Także myślę, że, że w sumie nie było podstaw, bo cisza nocna jest tak, tak od dziesiątej.
Słuchajcie, zabraliśmy całą ekipę do Devil's Bridge. Tak to oto nasza szanowna wycieczka wygląda. Tak wygląda samo Devil's Bridge. E, kilka miesięcy temu tutaj byliśmy. Mówiliśmy wam o tym, że e, to jest sławna miejscowość z tego, że między innymi był tutaj kręcony walijski serial kryminalny Hinterland. To właśnie tutaj w tym budynku, a także tutaj też na dole w tych wodospadach. To jest wyjście, czyli miejsce, gdzie będziemy wychodzić, będziemy szli w kierunku parkingu, a my musimy iść dalej, w dół, przejść przez, przez most i tam jest wejście.
Oglądajcie Oby w trasie.
I Mencels On The Go. Słuchajcie, teraz to wygląda jeszcze lepiej. Piękne kolory, trochę popadało, bo wiesz, Bartnicy są y, wywali, oby w trasie są wywali, więc troszeczkę popadało i naprawdę te, te wodospady wyglądają naprawdę mega.
Słuchajcie, jesteśmy na samej górze. Becia mówi, że nie wiadomo, czy kilkoro friend, kilkoro przyjaciół nie stracimy. Przez to, że już tak e, przeciągnęliśmy sobą.
Wykasujcie mój numer.
<laughs> Nie, było fajnie.
Ale
Kalorie spalone.
z dziećmi małymi ciężko. Znaczy na mnie, ale... Ale...
O, okej.
Arturo.
To poczekaj, Arko, czekaj, ci pomogę. Trzymaj ba. Dzień dobry, witamy w e, ostatnim dniu.
Tak, wtorek. Który? Listopada?
Nie wiem, który listopada, ale wiem, że mamy ostatnią godzinę pobytu tutaj.
Tak, my się już zbieramy. Jeszcze jutro my idziemy już do pracy. Dziewczyny jeszcze mają cały tydzień wolny. Fajny pobyt.
Dlatego, że w Wielkiej Brytanii są e, co, jesienne wakacje.
Wakacje, tygodniowe wakacje. A było bardzo fajnie, było super towarzystwo. Pogoda była średnia, więc gdyby nie towarzystwo, to pewnie byśmy, gdybyśmy byli sami, to byśmy się trochę wynudzili w przyczepie. Widoki były cudne, kemping też polecamy, choć nie jest na takim mega, mega standardzie jak niektóre.
Ale jest blisko fajnych atrakcji, więc, więc jest fajnie, jest okej.
Tak, jest w fajnej lokalizacji, jest pięknie otoczony wzgórzami i drzewami, rzeczką, jest naprawdę, jest naprawdę ładny.
No ale co, towarzystwo mega, co?
Tak, bo jak widzieliście, były śpiewy, były gry, e, było zwiedzanie, także wszystko, co moglibyśmy sobie wymarzyć na takim wyjeździe, było.
Czyli co, dziękuję bardzo. Pamiętajcie, żeby subskrybować, lajkować i wpisywać komentarze. I widzimy się w następnym vlogu.
Trzymajcie się, pa!
Pa!